Cześć kochani, witam się dzisiaj z Wami z kuchni. Witam się w tych dziwnych czasach, kiedy jesteśmy zmuszeni do tego, żeby siedzieć w domu. Wiem, że teraz wszyscy na potęgę gotują, pieczą i wierzę w to, że jak tylko to wszystko się skończy, to prawdopodobnie w najbliższym MasterChefie zabraknie miejsc dla wszystkich. Natomiast jeśli macie dwie lewe ręce do gotowania, tak jak ja, to przychodzę dzisiaj do Was z czymś prostym, ale efektownym. Mam tutaj na myśli kawę dalgona. Nazwałabym to bardziej może deserem, z racji tego, że jest to bardzo słodkie. Dla mnie kawa to jest taka mocna, parzona, porządna kawa, która ma postawić człowieka na nogi. Ale to jako deser można jak najbardziej potraktować. Możecie to zrobić w wersji na zimno, na ciepło, jak lubicie. Ja ze względu na to, że temperatura za oknem poszła do góry, niestety jeszcze wyjść z domu nie mogę, bo jestem na kwarantannie, ale mamy taki mały ogród na balkonie, to pomyślałam o tym, żeby przygotować ją w wersji na zimno. To jest taka kawa, która robi ostatnio furorę w sieci, na Instagramie, bardzo mocno rozpowszechnili ją Koreańczycy i od nich też wzięła się nazwa na tą kawę, kawa dalgona, bo skojarzyła im się tam z takimi cukierkami, a la krówkami, które nosiły podobną nazwę. Natomiast nie jest to kawa koreańska, jak różne źródła podają. Prawdopodobnie robiło się tą kawę już na Bliskim Wschodzie, natomiast no, to właśnie u Koreańczyków zrobił się taki boom na nią, a za nimi poszedł w ślady już chyba cały świat. Chodzi o ten przepis, to potrzebujecie kilku składników, które prawdopodobnie i tak macie w domu, także nie powinien sprawić Wam tutaj żadnych trudności, jest ponoć bardzo prosty. Dzisiaj się o tym przekonamy i zrobimy tą kawę wspólnie. Do przygotowania tego przepisu potrzebujecie kawy rozpuszczalnej, mleka ciepłego lub zimnego, w zależności jaką opcję sobie wybierzecie. Do zimnej kawy możecie dodać jeszcze kostek lodu, cukru oraz gorącej wody. Gotowi? To zaczynamy. Oprócz naszych składników potrzebujemy również miski, w której będziemy je mieszać i jakiegoś miksera. Możecie mieć też spieniacz do mleka, obojętnie to, co macie w domu. Bierzemy łyżeczkę i odmierzamy w proporcji dla dwóch osób, bo dla tylu będę robiła swoją kawę. Odmierzamy 4 łyżki kawy.
4 łyżki cukru. Jeśli chcecie to zrobić na mniejszą ilość, to po prostu zmniejszcie składniki o połowę. Jeżeli to ma być dla jednej osoby, jeżeli chcecie przygotować kawę dla, nie wiem, całej rodziny, to na każdą osobę przeznaczcie 2 łyżeczki każdego ze składników. Ja dodaję ostatnią. I na koniec woda. Woda gorąca, przygotowana. Tutaj jest warunek, żeby nam dobrze rozpuściła naszą kawę i dodajemy tak samo 4 łyżeczki. Jedna, druga, trzecia i czwarta. Teraz wszystkie te składniki musimy ze sobą zmiksować. Ubijać powinniście tak długo, aż zrobi Wam się taka bardzo gęsta masa. U nas jeszcze trochę. Ok, myślę, że tyle wystarczy, bo moja masa jest już bardzo gęsta, jest mocno zbita. Odłożę sobie mikser. Teraz przydadzą Wam się do tego jakieś fajne szklanki. Ja nie mam takich typowo do kawy, bo wszystkie, które mam, nie są niestety przeźroczyste, a tutaj najlepszy efekt będzie wtedy, kiedy faktycznie użyjemy jakiejś przeźroczystej szklanki. W moim wypadku myślę, że wystarczą szklanki do whisky i też będzie dobrze. Stawiam sobie dwie szklanki, dodam jeszcze lodu. Nalewam teraz mleka. Mniej więcej tak do połowy szklanki. Biorę łyżeczkę i będziemy nakładać. Teraz okaże się, czy to wyszło, czy wyszła mi jakaś kicha. Zobaczymy. Ta masa zrobiła się taka piankowata. Myślę, że gdybym to miksowała jeszcze jakąś chwilę, to być może efekt byłby jeszcze lepszy, ale myślę, że to powinno być wystarczające.
Ja zdecydowałam się przełożyć to do tej jednej porcji, bo tego mleka jednak mam trochę za mało, a chciałabym Wam pokazać, jak to finalnie powinno wyglądać. Na górę oczywiście możemy dodać jeszcze jakieś słodkości, posypać to kakałem, ale taka najzwyklejsza opcja to właśnie coś takiego. Tak prezentuje się nasza gotowa kawa. Jeżeli chodzi o tą górę, ona powinna utrzymywać się na powierzchni mleka, więc ubijając masę powinniśmy zwrócić uwagę, żeby nie była zbyt rzadka i żeby za szybko nie opadła nam na dół. Ja swoją kawę zmieszałam. Smakuje dobrze, jest pyszne, ale smakuje po prostu jak takie dobre macchiato z jakiejś fajnej kawiarenki. Myślę, że cały szał na tą kawę polega na sposobie prezentacji po prostu. Także jeżeli macie ochotę kogoś zaskoczyć albo podać kawę w nieco taki nietypowy sposób, to myślę, że to jest fajna opcja. Jeżeli zdecydujecie się odtworzyć tą kawę, to pamiętajcie o tym, żeby mnie oznaczyć. Ja z chęcią zobaczę, jak to u Was wyszło. Jeżeli będziecie wykonywali jakieś zdjęcia, umieszczali je na Instagramie, to tym bardziej. Ja oczywiście na swój Instagram serdecznie Was zapraszam. Od kilku dni jestem też na TikToku. W końcu odkryłam TikToka, także jeżeli tam jesteście, to piszcie mi swoje nazwy, ja też z ciekawości zajrzę na Wasze konta. Tymczasem dzisiaj to wszystko. Ja zabieram swoją kawę na mój balkon i do zobaczenia. Cześć!